Nie chcę już żyć w pośpiechu, stresie, by zdążyć gdzieś po coś na czas. Nie chcę domu z ogrodem, super auta, super pracy, ani ciuchów od Armaniego. Nie chcę już zobaczyć wszystkich miejsc na świecie. No, może tylko kilka blisko domu. Wystarczy mi to, co mam tu i teraz, bo tak naprawdę liczy się tylko teraźniejszość. Na imię mam Gizela, mam 39 lat, a za 2 miesiące Armin idzie do pierwszej komunii świętej. Chcę w kościele stać wtedy koło niego i kiedy będzie wybierać nową szkołę, przyprowadzi pierwszą dziewczynę do domu, kiedy przegra mecz z chłopakami. Bo my z Arminkiem tak naprawdę jesteśmy dwuosobową drużyną na życie. Od 6 lat choruję na raka piersi z przerzutami do wątroby i mózgu. Przeszłam szereg chemioterapii, radioterapii, hormonoterapii. Dzięki eksperymentalnym lekom wątroba jest już czysta, ale z głowy trudno go wyrzucić. Przeszłam 3 operacje neurochirurgiczne na 3 różne guzy, które nie załatwiły niestety sprawy. Wciąż tam siedzi, jak tykająca bomba, coraz głośniej odmierza czas. Muszę być silniejsza i sprytniejsza od raka. Żeby lekarze znów się zdziwili, bo kiedyś twierdzili, że to kwestia tylko kilku tygodni. A ja z rakiem żyję przecież od 6 długich lat. Mogłam patrzeć, jak Arminek pierwszy raz jedzie na rowerze, zawozić go pomiędzy chemiami i operacjami na tańce i basen, wsadzić do wazonu kwiatki, które przyniósł dla mnie z pola, a w dzień matki odkryć karteczki z serduszkami na drzwiach do sypialni. 4000 euro. Tyle potrzeba na kliniczne badania eksperymentalne w Molekularnym Centrum Diagnostycznym KPS GmbH w Budapeszcie. Centrum KPS zbada sekwencję genetyczną mojego guza i dobierze odpowiednią chemię. Inaczej chemia ogólna, niecelowana na mojego guza zniszczy wszystko, prócz raka. To dla mnie ostatnia szansa, żeby znaleźć lek, który zadziała dokładnie na mojego raka. Przerabiałam nieskuteczną chemię już 3 razy. Myślę, że mój czas na eksperymenty w leczeniu już się skończył. Kocham to miejsce. Poranek z widokiem na las i góry, południe z obiadem. Myślę, że mam jeszcze dość sił, żeby zawalczyć o wiosnę, lato i kolejne zimy. Zasadzić kwiatki przed domem i wreszcie wysypać dróżkę żwirem. To naprawdę frajda tak żyć. Z pracą, ale bez pracoholizmu. Z kłopotami dnia codziennego, ale bez ich wyolbrzymiania. Nawet bez nart, które kochałam i szalonej jazdy na rowerze. Za to ze spacerem, kiedy ptaki śpiewają, a moja buzia się śmieje, bez raka w głowie, ze świętym spokojem w głowie. Po prostu fajnie żyć.
Mamusia, ja nie chcę, żeby znowu wypadły ci włosy. Lampion poleciał do nieba. Przyniesie szczęście? Zrobią ci te badania i już wyzdrowiejesz?